I yo, siemanko, z tej strony Arezirn. Dzisiaj gramy wraz z Alastorem. Jak widzicie, u mnie jest ponad 1000 pingu. Więc nie dziwcie się, że go tak laguje. A i tak by the way. Przywitałeś się?
Witam. Zapomniałem się przywitać.
A.
Chciałem zrobić dzisiaj odcinek, znaczy wczoraj odcinek, ale no niestety nie wyszedł.
Ale ty jeszcze nagrywasz na YouTube?
Chciałem nagrać wczoraj. Nagram dzisiaj, jak się będę. Chciałam, ale na pewno nagram. Zobacz. Gdzie ty?
Kontynuuj, gdy będę. Co to był za dźwięk?
Gdzie ty?
Co to kurde Choo-Choo Charles? Ej, bo Choo-Choo Charles chyba też wydawał techno w grze.
Nie wiem, słyszałem. I tu itemy możemy lutować. Lutować.
Szafka na pamięć. Najbardziej niepotrzebne informacje dnia. Szafka.
Szafka, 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 szafka. Open drive 2.
Jak to?
A nie, no poczekaj, nic nie widzę. Pendrive nie znalazłem. Trochę pieniędzy mam. 35 dokumentów mam.
Skąd?
Dobra. Chodzimy keycard reader jakiś. Kupujemy. Co my tu wzięliśmy naszych?
No KitKat. Tu są nożyczki, których jak zawsze nie mogę wziąć.
Tu keycard jest.
Masz?
Ja mam keycard, ja mam keycard, mam.
No bierz.
Dobra, tutaj jest, chodź, zobacz.
A. Ale to jest do 13 chyba. Nie, do 1.
Dobra. Let's go.
Ej, to jest tak jakby ten.
Lutujemy A nie, ale nie na mnie i.
Ej, czemu to mi wygląda jak... No okej, no może to trochę dziwnie zabrzmi, ale jak doorsy.
O,
No to chyba są doorsy.
No doorsy. Mogę się schować.
Kolejne 10 dolców. 5 dolców.
Kolejne 5 dolców.
O, co ja mam? Co mam? Last light. Gdzieś latarka UV.
Aha. A bo przecież będą chyba te zmory jakieś. Ej, nawet tutaj odegrali to samo wchodzenie do szafy.
No przecież mówiłem ci, no. Co ty nie myślałeś?
Nie, nie mówiłeś. No ja nie słyszałem.
Mówiłem ci. Nagrasz mi na odcinku na pewno. Ty głupia jesteś. A tutaj ktoś, zobacz, bo my chodzimy po szafkach, lutujemy i idziemy do następnych drzwi.
A tutaj nic nie ma.
O, keycard trzeba znaleźć. Keycard mam. Mam keycarda.
Okej, fajnie. Ja jeszcze tutaj pochodzę.
Gdzie?
Chłopie, to działa dosłownie jak w Doorsach. Więc nie rozumiem, po co się ode mnie oddalasz.
Fajna. Nie oddalam, tylko patrzę sobie tutaj. Dobra.
Mryk!
O kurde.
Ała!
Tu idzie. No i do mnie. No to już normalnie. Latarkę mam, latarkę mam.
Nie, jeszcze nie.
A, tutaj pod szafkami musimy przejść.
Gdzie ty jesteś?
Tu było.
Tu jest deska, tutaj nie wiem co jest.
Chodź.
To jest...
Idziemy.
Nice.
Idziemy, zrobili dorsy, ukradli.
O Boże. Skaczesz?
Spoko.
Okej, muszę się w tym filmie pojawić. Normalnie przypływ. A róże jakoś nie strzeliły XD.
Mamy ten. Gdzieś kąpielówki załóżmy.
<laughs> Tak, z kąpielówkami, kurde, wchodzimy do jakiegoś potwornego miejsca, gdzie może nas wszystko zabić. Na pewno. To jest w 100%.
A tu pominąłeś szafkę.
Ale nie za bardzo wchodzę do szafy. Okej, no tutaj.
Nie pominąłem.
No czego do mnie patrzysz?
Tak. No a ty pierwszy przyszłeś.
Nie.
Nie zamykaj. Będę wiedział, że to zostawiasz.
Widzicie? Dlatego nie opłaca się grać z Alice Turing.
O kurde, widzisz to?
Co to jest? Co to jest? I czemu ja mam 90 HP?
Ja.
Nie, to chyba jest stan mojego tlenu.
Nie wiem, no. Zrobiłem.
Czemu nie ma tutaj sprinta?
Czekaj.
A, bo to będzie tak samo działać jak w Doorsach, że jak się oddalisz, no to słaby to dopiero się włączy.
O kurde, chowam się.
Tu jest kurde szafka. O cholera.
Albo false alarm.
Nie, czytnik karty jeszcze. Ja mam coś takiego, nie wiem, karta graficzna, kurde. RTX 3000.
No. Słyszałem coś strasznego. Sebastian jakiś tutaj jest.
Seba.
O kurde. Ja słyszałem interloper.
Co?
Interloper.
Czyli?
Wiesz co to ten interloper jest taki?
Nie. Ja mam kartę graficzną.
On jest bardzo ominięty w czasie jesteś, chłopie. Nie mogę zrobić takiego bugu.
Ja mam kartę graficzną, nikt mnie nie pokona.
A, twój ping?
O kurna.
Gdzie ty? Gdzie ty polazłeś?
Jestem w 12. Aha, bo ja jaki debil ze mnie, nie w tą stronę poszłem. Ale zauważyłem coś, że tutaj jest zmora. Ja mam na sobie duchy.
O kurde, szybko chowaj się, chowaj się. Chowaj się. O, będzie. Jest. Idzie.
Czy to minęło?
Minęło, minęło. Latarką trzeba poświecić. Nic nie ma. Ale kontrast mały mam, co nie?
Gdzie ty jesteś?
No chłopie,
Kurde dorywę.
skąd ty wziąłeś?
Jaką latarkę?
No była na spawnie, no. Ty nie patrzysz na spawn.
Ja Nie, nie idę tam, nie, nie.
No tak było V było.
To jest chyba krzyż. Ej, to jest chyba krzyż, mi się zdaje.
Do wody. Gdzie krzyż?
Krzyż, normalnie krzyż.
O kurde, nie patrz na to. Nie patrz na to, nie patrz się. Omiń, omiń to, omiń to. A! Nie patrz, nie patrz się na to, nie patrz, nie patrz. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. 97 ma.
A ja mam 51.
Tak. No to się patrzy się to na to. No nie no, progres straciłem przecież. Nagrywaj tego. Przerywa.
Boże święty, jakie to głośne było. Ameno.
Tak.
Dorime.
Gdzie ty jesteś, bo już nie widzę, no.
Ameno, dorime, ameno. W dupie gdzieś.
Cześć.
Mam zlane jaja.
Gdzie ty jesteś?
W dupie gdzieś. 10 dolców.
Kurde no! Gdzie ty? A tam!
Co to było? Ja mam zlane jaja, ja dostałem...
Widzicie, jak arezirn... O nie!
Nie, bo ja nigdy w to nie grałem, no i nie wiem, z czegoś czekać.
Dobra. Grałeś w doorsy.
No w Doorsy grałem, ale to totalnie inny poziom.
O kurde. Ej, bo ci strzeli to! Okej. Czy to tutaj? No chodź.
Idę.
Sprawdzę, ale nie, czekaj, sprawdzę, co tu jest.
Otworzyłem.
Widzisz, wyciągnąłem.
I nagle ty w to...
Nie działa. To jest... Co to jest? Co to?
Boring.
Co to mówi?
Nie, to był bot.
Czemu ja sam hajs znajduję? Ja już mam 170 hajsu.
Gejowo brzmi. <laughs> Ej, fajna gra, musimy ją później zagrać też.
Z większa ilość osób.
O kurde, nie patrz, nie patrz na to, nie patrz. Idź do następnego levela idź. Stop. Następny level szybko. Dobra, musimy czekaj, musimy to taktycznie podejść.
Dzień dobry. A, i zapomniałem dodać w montażu, żebyście zostawili suba i lajka, bo próbujemy Ach, chyba to mówiłem. A ja wiem, nie wiem. Ale musimy przegonić w skrócie Chrisa. Zostawcie suba i lajka. I dziękuję. Wracamy. Hello, buddy.
Chodź, bo tu fall damage mam.
Nie mogę wejść, kurde. Ja mam... Aha, bo...
Już nie działa, możesz przejść normalnie. O kurde, szybko, szybko. To przejdę.
Boże święty, czemu to musi być zawsze takie głośne?
Nie jest głośno, ty masz głośno telefon. Dobra.
O, szafa się zamknęła.
Dobiegam. O kurde, nasrali typ.
O, ty śmietniku jeden. Ale śmietnik.
Zbieraj te itemy. Tutaj światło jest, patrzę. Oj. To jest locker jeden.
Where are you, bro? Where are you?
Prosto idź, prosto. Prosto idź. Prosto idź. Zobaczysz światło zaraz. Światło jest otwarte, zobaczysz światło.
O chłopie, ja go nie w te... Co to jest? Światełko? Czemu ja nie mogę przejść? Czerwone światło!
Widzę cię tam, czerwone światło, ale to niebieskie światło musi być. Idź. Jesteś przy tym czerwonym świetle, tak?
Tak, przechodzę przez czerwone światło.
Chodź. Tam.
Gdzie?
No to światło to byliśmy tam już. Dziękuję, że zasłaniasz mi mapę. Mnie to wkurza na ten.
Za jasno, nie widzę nic przez ekran. Dobra, wiesz, o keycard mamy, let's go. Idziemy.
Jezus Maria, nie dość, że jest dzień, świeci mi na monitor i teraz prawie nic nie widzę.
No mi też świeci.
To jeszcze co?
Dobra, czekaj, tu jeszcze. Tam jest półka.
Mam 20.
Dobra, ja lecę pierwszy, ja lecę. Bo ty masz mniej HP, to ja też lecę. O kurde, zginiemy. Ja nie zginę. Idź szybko, szybko.
Wow!
Zginąłeś?
Cudem praw fizyki!
Nie zginął.
To już się darło na maksa!
Ty zdechłeś.
A ja się dopiero wtedy schowałem.
Kill ci zaatakował?
Nie.
Kill to dobry. To był ten boss. O kurde, strzela! Nie, no co ty robisz, no? Co ty robisz?
Wchodzę do pokoju, a tutaj wszystko na mnie.
A nie. Dobra, ja uciekam.
You don't see me! You don't see me!
Chodź.
Habibi!
Odcinek jego uwagę.
O kurde.
A!
A!
No nie, no co ty zrobiłeś?
Oh, hello.
No pod nim trzeba było pójść.
You died. What a shame. We haven't met before, but hopefully you'll be able to stay alive long enough next time for me to give myself a proper introduction.
Ja nie mogę, no.
Since those idiots up there didn't feel like telling you about which exact dangers you face down here, I've been asked to fill that role.
Zginąłem jeszcze przez to. Co to jest?
Whenever you die, you'll be brought here, and I'll show you a document detailing what caused your oh-so early demise.
Co to?
He was very specific with how much information I could share with you, though.
Jest
It's stupid, I know. His orders, not mine. All the documents are heavily classified, lots of black lines, redacted text, whole nine yards.
No kurde, Ścito!
The more times you die to something, the more black lines he lets me remove. All right. Let me find what caused your... Ah, here we go.
Co to?
Oh, and one more thing before I forget.
O.
The next time you inevitably fail and get sent back down again, you'll have the opportunity to stock up on some useful supplies, assuming you have funds for it, of course.
No. I put note that the cool nickname feeling plus the black lines.
I've set up a system that'll allow you to order
Chłopie, ja tutaj słucham.
Code name Adler.
supplies whilst you are still aboard the submarine, all of which will be conveniently awaiting you in a crate at its destination.
Nickname from at the blah blah blah. It is documented.
I optimistically look forward to your patronage, friend.
Peace will be sent to your relatives. Dobra. F. Co to było?
Okej. Czyli już wiemy, co nas zabiło. Pięknie. A Exprenetus Run.
Czekaj, czekaj, bo mówi ty.
763. To musicie zapamiętać. Nice. Mogę kupić to.
Friend.
Czekaj, ja na chwilę się rozłączę.
The Ferryman.
Okej, to tak. Ta gra nie jest za dobra, ale według mnie, szczerze, mi się zdaje, że to ten głos mówienia, on się będzie co chwilę zmieniać po mojej każdej śmierci. Więc no ja kończę odcinek, no bo co mogę więcej powiedzieć? Nie wiem. A w sumie to już się w montażu pojawiło, więc mniejsza. No i co mogę powiedzieć? Fatalnie skończyliśmy. Fatalnie skończyliśmy. Tak jak fatalnie skończyliśmy w ilości subów. Jak nie słyszeliście o tym, to ja prowadzę aktywną wojnę z Cobra Kai XD, który Co ja to on o niczym nie wie. Chyba że ogląda ten odcinek. Pozdrawiam cię, stary. I mogę powiedzieć. No i co? Jeszcze coś? A, muszę go powiedzieć po prostu w subach. No w sumie tak. Miejmy nadzieję, że 100 tysięcy się do nas odezwie w tym roku. Albo przynajmniej 500. Nie chcę nagrywać 20 lat, żeby zdobyć tylko 20 subów. Nie ma. Gra fajna. Ja was pozdrawiam serdecznie. Do widzenia. Nara!